Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Twierdzy. Dzisiaj przejdziemy sobie misję czwartą.
A dispatch arrives from Sir Longarm.
Hopefully, by the time you receive this message, all has gone well, and you have put an end to those irritating wolves. I now ask a favor of you. Begin constructing an outpost on the edge of Duke de Puce's territory in order to help me better judge the strength of the rat's forces. You must not, under any circumstances, send confirmation of your mission's completion to Lord Woolsack.
The rat was raised as an only child in lands belonging to the de Puce family. The Duke showed his mother favor, ensuring that she never paid taxes and always had enough to get by. One day a messenger came by, and it was revealed that his father was the same Duke de Puce who his mother had once worked for as a serving wench. Due to an unfortunate accident, the entire de Puce family had been lost at sea whilst returning from holiday, leaving the rat as next in line to inherit the title of Duke.
Find a suitable location on high ground near the lands belonging to Duke de Puce and start construction of an outpost. The wooden keep will offer better protection than a simple hall. Take some cattle to breed, as the land there suits them well. Do not show yourself to the enemy. But should you be discovered, let none escape to tell. The hills will give your archers an advantage when firing from height.
Okej, tak więc musimy po prostu przetrwać określoną liczbę czasu. Takie misje w twierdzy są dosyć popularne. Możemy sobie w końcu ustawić jakieś tam difficulty, jakie preferujemy. I okej.
Place a keep to site your castle, my liege.
Zaczniemy sobie standardowo od zmniejszenia tempa gry. Jakoś tak w miarę sensownie. Możemy ustawić sobie siedzibę. Siedzibę powiedzmy ustawimy tu.
Site your granary, sire.
Granary. Teraz nie wiem dokładnie jednej rzeczy. Ustawię go tutaj, bo ja nie wiem, czy ja mogę. Możemy robić właśnie krówki. Dobra, mogę. To, co chciałem, już wiem. Parę woodcutterów.
Can't place that there, my lord.
Jakaś tam chata. Chatę, jak wiadomo, stawiamy gdziekolwiek, byle daleko. Co my teraz mamy za źródło pożywienia nowe? Mamy krówki. Dairy Farm produkuje to serek.
Stocks are growing, sire.
Jest generalnie masakrycznie słabym źródłem pożywienia, jednym z praktycznie najgorszych w grze. Gorąco nie polecam. Nie mamy jednak tutaj innego wyboru. Tak więc, bez zbędnego przedłużenia, tutaj ustawiliśmy sobie jakąś tam produkcję drewna, gdyż dużo nam się go przyda. Ustawiliśmy jednego tutaj pana z krówkami. Będziemy czekać. Tutaj są na przykład przeciwnicy, dlatego wypadało to jakiś outpost zbudować, który będzie nas chronił, ale to w sumie dopiero za chwilę. Nie potrzebuję tak naprawdę takiego składu, nie wiem, po co go zbudowałem. Mam do dyspozycji dosłownie jeden rodzaj rzeczy, która tam przedmiotu się będzie znajdować, jest drewno, które będę stale wykorzystywał i tyle. Pewnie Fletcher's Workshopy, fajnie byłoby zacząć stawiać tak mniej więcej już. Co zresztą uczynię, postawię dwa. Zbrojowni jeszcze nie muszę do nich dostawiać. Natomiast co mogę dostawić? To mogę dostawić sobie krówki. W liczbie tak tyle. Moim zdaniem zbrojownia od razu to jest dobry pomysł. Warto te warsztaty stawiać możliwie blisko siedziby i tą zbrojownię też możliwie blisko warsztatów, żeby oni po prostu się nie nachodzili za daleko. Mniej chodzą, szybciej przynoszą. Dodatkowo dostajemy całkiem fajne, że mamy dwa typy jedzenia, dostajemy przez to bonus, ale on jest trochę za mały,
Our food stocks are dwindling, my liege. No change in the treasury, lord. The people love you, my lord.
żeby zacząć jeszcze podnosić jakieś podatki, czy coś robić szczególnego, a będziemy potrzebować zacząć podnosić te podatki. Gdyż to musimy za coś te jednostki nasze kupić. Staram się równo tutaj te krówki popostawiać.
Not enough workers available to run this building.
Dobra. Dwie czy trzy? Dwie na razie, aż tak nie będziemy szaleć. No dobra, trzy.
Wood needed.
A, no i tak nie mam na trzy, bo Fletcherzy zabrali.
We await orders, yes? Archers, ready!
Ustawmy ich na siedzibie.
My bow is yours.
Niech już się przygotowują w razie czego. My natomiast skonstruujemy tutaj jakąś w miarę sensownie działającą ekonomię opartą na krowach. Nie jest to za dobra ekonomia, ale cóż. Dobra, tyle mi się zmieści ich tak, żeby stały w ładnym gridzie. No tu jeszcze w sumie. Dobra, na razie tyle.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Zaraz będzie ten moment, w którym będziemy potrzebować wstawić większe racje, tak więc może jednak skuszę się na dostawienie ich gdzie się da.
Czyli tylko w tym jednym miejscu. Mógłbym tu w sumie na dole je stawiać, ale tutaj będą narażone na ataki przeciwnika, chociaż to w sumie chyba i tak nie ma znaczenia kompletnie. Nasi przeciwnicy no, nie będą się wykazywać zbytnim potencjałem.
Our granary stocks are growing, sire. No change in the treasury, lord.
Damy wam trochę racji. O, nie w tę stronę. Damy wam podatki.
We await orders, me lord.
Weapons needed, sire.
No, nie ucieszycie się z tego powodu za bardzo, ale
Our food stocks are dwindling, my liege.
muszę zarabiać na to, żeby stawić więcej łuczarzy.
We await orders. Instructions! They've found us, sir. What are your orders?
O nie, jakichś 10 włóczników, najgorzej, co ja zrobię? Totalnie nic.
We await orders.
Ej, to nie jest 10, ich jest 20. Całkiem pokaźna armia jak na tak początkowe stadium gry.
Enemy are inside the castle. Our gold stocks grow steadily, sire. Yes?
Nie wiem, byś podszedł, chłopie.
Arrows! Archers! Ready!
Lat ma wyrąbane w to, że włócznicy zabijają wszystkich moich łuczników.
My lord is under attack. We await orders.
Weapons needed, sire.
My bow is yours.
Dobra, poziom trudności very hard jednak nie jest wcale taki prosty, jak myślałem. Będzie zabawa.
More gold is needed.
Cieszy mnie to. Cieszy mnie także, że serów jest coraz więcej, więc mogę dostawić więcej tutaj produkcji.
Our treasury is emptying.
Mumu.
Can't place that there, my lord.
Super, no dobra, dobra. Mam tylko jednego wieśniaka dostępnego. No tak, bo nie dostawiłem tego ostatniego domku. Zapomniałem o tym.
Our cows are struck down by a strange malady, my lord.
O. Bardzo niedobrze. Będziemy przestać produkcji sera, tak więc pora zmniejszyć te podatki.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Czemu to jest głośne aż tak? Ktoś zapomniał, programując, ogarnąć, żeby to nie było
Gold needed.
We await
Weapons
zależne od
orders,
needed, sire.
głośności.
me lord.
Wyszło to iście tragicznie.
Leaving now!
Przez to, że ktoś zapomniał o tym. No cóż. Dobra, pora więc zbudować mur biegnący przez całą mapę w jakiejś takiej postaci, który odgrodzi nas od przeciwników. Wooden Gatehouse jest genialny, ponieważ robi jako dwie wieżyczki. Zbudujemy sobie po prostu dwa Wooden Gatehouse obok siebie.
Our scouts report another group of the Rat's men heading in our Direction. Are we ready for them? Moving off!
Wrzucimy wszystkich ludzi na bramę. No, w ten sposób się nie wiem, czemu chciałem otwierać bramy. Chcę zamknąć bramy. Znaczy i tak jak przeciwnicy przychodzą, powinni samoczynnie zamykać.
Our granary stocks are growing, sire.
Więc chyba bez różnicy.
The rat's troops are attacking.
Tu jesteśmy tak bardzo niepotrzebni. Tutaj, panie krowiarzu.
Can't place that there.
Mogę? Dziękuję.
We await orders. Yes?
Przyszli sobie i równie szybko umarli.
We are on our way.
Już zaczynamy mieć łuczników.
Archers ready.
Oni tutaj pod znakiem są ustawieni, od razu strzelają, jak tam ci jeszcze stoją. Przeciwnicy nie mają szans w tym wypadku.
We await orders. My bow is yours. Leaving now.
Jesteśmy już więcej niż w połowie misji. Mamy dużą produkcję łuków.
We await orders. Our granary stocks are growing, sire.
We are losing our
A little money,
O.
my liege.
stocks grow steadily. Our granary stocks are growing, sire.
Steadily, sire. Old Bessie is acting a little strange, Lord.
Me lord?
Dawajmy pracownikom jak najwięcej możliwego jedzonka.
So are most of the other cows.
Nie pobieramy za to podatków.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Głupia. Ja już się poprawiłem chociaż. Możemy inwestować więcej krów, ale nie ma to raczej sensu.
We await orders. Instructions.
Inwestycja więcej łuków jest znacznie mądrzejsza.
Moving off.
Właśnie.
Old Bessie is acting a little strange,
We await orders.
Z tego co kojarzę,
Lord. So are most of the other cows.
ile gate kosztuje? 10. Ile kosztuje wieżyczka? 10. W gate'cie macie dwie wieżyczki. Samo to za siebie powinno wam mówić. Co w tej grze jest opłacalne, co nie.
We await orders.
Weapons needed.
Yes, sire. We are on our way. A small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Nie wiem, czy by nie wziąć przypadkiem tego fixa. Troszeczkę nie zmniejszyć. Dobra. Okej. Cóż, to jest chyba już ostatni atak. Nie, przedostatni, o dziwo.
We await archers
Weapons needed, sire.
Jesteśmy idealnie w takim Z tego co widzę, jesteśmy idealnie w takim momencie, że mamy niespadające racje żywnościowe.
ready. The rat's troops are attacking.
O, idą. No to jest głupie, że oni na początku stoją, zanim zaczną maszerować. No a przez to, że jesteśmy obok znaku, to już nie możemy ich rozstrzelać.
We have survived the enemy's onslaught.
No, nie było to trudne. No wiadomo.
We await orders.
Weapons needed, sire.
My bow is yours.
No póki co te misje mogą być trochę nudne.
Leaving now.
Robimy łuczników, czekamy. Jedzenie, cała ekonomia, no nie jest tutaj trudna do rozwinięcia jakkolwiek.
We await orders.
Lord? Moving off!
Głównie z tego powodu, że po prostu mamy dostęp do dużego pola na to jedzonko, w sensie na jedzonko, na budynki produkujące jedzonko.
Weapons instructions! We are on our way.
O, tutaj chatka nam się rozrosła. Te chatki w ogóle rosną w czasie, nie wiem czemu, ale nic nie dają, ale są ładniejsze. No potem jeszcze biała powinna być naokoło, już by mocniej urosła. O, idź ty tam.
We await orders. We await orders. Yes? Leaving now!
No jeszcze trochę musimy poczekać, aż misja się skończy. Mam tyle łuczników, że nie wiem, co z nimi robić. Jest ich tyle, ile się da. Zmieszczę tu jeszcze jedną bramę na łuczników.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Archers ready! Moving off! My bow is yours, me lord.
Jest ich 35, tak jakby trochę będą one-shotować.
A small group of the rat soldiers are heading to the castle.
Słabo, że ta misja jest taka
Gold is flowing into the treasury, sire.
trochę nudna, bo się nic nie dzieje od pewnego momentu. Co ciekawe, siedziba nam się zmieniła na taką stojącą. A to już nie wiem, czy w ostatniej misji tak nie było. Chyba nie. Działa to tak, że można na niej stać. I to tyle. I nic nie zmienia to, czy jest już teraz następne formy siedziby nie będą zmieniały.
The rat's troops are attacking.
Jak widzicie, kolejny pierdyliard włóczników. No, nie jest to co ciekawe. Ostatni atak. No, tak samo jak widać, nie są zbyt poważnymi przeciwnikami, jak to
We await orders.
ludzie szczura.
Instructions.
O, jeszcze na tą bramę mogę coś wstawić.
We are on our way.
Pięknie.
We await orders, yes?
Old Bessie is acting a little strangely.
Prawie 40.
So are most of the other cows.
Słabe jest to, że zostały zabite nasze jednostki na początku.
Outlying villagers have seen a band of the rat's troops heading this way. Weapons needed, sire.
Archers!
Ready!
Nie dostaniemy zapewne maksymalnego wyniku przez to, ale chyba nie szkodzi. Najważniejsze jest to, że przejdziemy sobie tą misję. Domek się chyba nie zmienia, ładniejszy nie zdąży. Szkoda. Jak tam spichlerz? Co ciekawe, rośnie nawet. Myślałem, że stoi w miejscu.
We await order.
Weapons needed, sire.
My boys, your... The rat's troops are attacking.
Jest dosyć rzadkie, żeby stał w miejscu. O, to są ostatnie trupsy naszego tutaj przeciwnika, jak widać.
Enemy are vanquished. The cowards have run, sir. We can't catch them. They'll give us away for sure.
No, przeciwnicy uciekli, powiedzą szczurowie o tym. My tymczasem wygraliśmy tę misję.
Victory!
No, skoro faktycznie nam troszeczkę umarł. 11% troopsów? No w sumie mi to by wychodziło. Cóż, to tyle z tej misji.
You have boldly beaten back many of the rat's patrols, but a few stragglers have managed to survive the last attack and escaped. Although no new orders have been received, you cannot afford to let them reach Duke de Pouce to uncover your location.
Okej. Tak więc zostaliśmy odkryci. Co będzie dalej, zobaczycie w następnym odcinku. Tymczasem komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia. Cześć!